Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj pokrótce chciałam Wam przedstawić ubiór kobiet muzułmanek. Ubiór kobiet muzułmanek wyróżniamy hijab, burka, czador, nikab i jest jeszcze parę innych. Kobiety w islamie powinny zakrywać całe ciało, kształty, żeby nie było widać, szczególnie te zamężne, żeby tylko pokazywać się mężowi. Szczególnie przywiązujemy wagę do włosów, są one urodą naszą, więc powinny, powinny zakazane być pokazywanie na zewnątrz, do publiki, innym osobom, oprócz męża. Jest też nazywane to częścią jakby intymną, tak jak piersi i inne części ciała. Też nie powinno się pokazywać na zewnątrz. Jest to związane z bliskością żony, tu męża, męża i oraz bliskich osób, tak mamę, tatę, brata, siostrę. W kwestiach zakrywania twarzy, czyli nikab, jest to wybór własny, zależy od samej kobiety. Nakrycie głowy muzułmanek, muzu-, muzułmanki mają do wyboru kilka nakryć głowy. Hijab, burka, nikab, czadr, al-amir, chimar i kilka innych. I kilka innych. Hijab jest y, jedną z najpopularniejszych form ubioru kobiet muzułmańskich. Y, Zakrycie włosów, y, twarzy, piersi oraz ramion kobiet. Nieco rozbudowaną rodzajem hijabu jest al-amira. Ma ona dodatkową część, która przykrywa ramiona kobiet, jednak twarz zostaje odkryta. Twarz nie zakrywa ubranie chimar, to jest okrycie, które jest nieco dłuższe niż al-amira i które jest nieco dłuższe niż, yy, które jest nieco dłuższe niż al-amira. Zakrywanie również klatki piersiowej kobiet jest znacznie luźniejsze od, i odrobinę przypomina, przypomina nakrycie które głowy.
które noszą siostry zakonne w chrześcijaństwie. Czador to zakrycie, które przytrzymuje się przy noszeniu. Ono jest luźne, nie opina żadnych części ciała, zakrywa się tym całe ciało kobiety, oprócz oczu i twarzy. Burka to zakrycie całkowite twarzy, rąk, oczu, całego ciała. Jest to jest y, też nasłona na, na oczy. Głównie jest to w Afganistanie. Możecie to zobaczyć na filmach czy gdzieś na zdjęciach. Tak kobiety się ubierają. Siateczkę na oczy i tak ona widzi przez te, przez tą siateczkę. Ubiór mężczyzn, muzułmanów, jest to tauba, jest męską szatą zakrywającą całe ciało, do kostek sięga. E, tradycyjne, wykonywane z bawełny. Męż, mężczyźni też muszą nosić zakrycie głowy chusta.